Witajcie, moi drodzy, o poranku. E, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, no jak zawsze, o, słoneczko wstaje. E, jak zawsze niewolnicy. Fajnie to wygląda, nie? No. Jeszcze jakbym się tak ustawił bardziej bliżej tego mm, drzewa, co tam jest takie wyschnięte, też fajnie by to wyglądało. E, słuchajcie, mm, niewolnicy. No i tam dekoracja budynku. Coś tam jeszcze. W międzyczasie też zrobiłem mm, tego trzeciego nosorożca, o którym my wcześniej rozmawialiśmy. E, z tym, że jego statystyki no nie wypaliły. Ma strasznie słabe staty. Z wyglądu jest całkiem, całkiem. Jak miałbym wybierać, to hmm. No ten w sumie najlepszy, potem właśnie tamten, ten, którego trzeciego stworzyłem niedawno. Dobra, zobaczymy, co ten gość co on reprezentuje. Słaby jest, dobra. Słuchajcie, wybrałem się tutaj ze względu na to, że mówię, potrzebuję e, surowców, dalej żelaza. Wykopałem tam trochę tego żelaza, jak pamiętacie, ale żeby zrobić stal, potrzebuję tam bodajże trzech sztabek żelaza, więc to pójdzie, pójdzie, tej stali pójdzie trochę. Ale szczególnie, że trzeba zrobić stalowe narzędzia, żeby niewolnicy tam, e, jeśli chodzi w tych skrzynkach, co mam, nie? Żeby wydobywali surowce. Próbuję zobaczyć. Próbuję zobaczyć. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało. Jeżeli stalowe narzędzia faktycznie przyspieszą proces cały, no to będzie dobrze. Jeżeli nie, no to będzie lipa. Zrobiłem po prostu żelazne, nie? Chociaż no mówię, tego co czytałem, to twórca nad tym wszystkim pomyślał. Tu jeszcze żelazo. E, co będę chciał zrobić? Na pewno, na pewno będę chciał ten stół tortur zrobić. E, I koło bólu to większe. Na czterech niewolników, bo będziemy mogli ogarnąć od razu czterech. Aha, i przywracałem ustawienia fabryczne. Jeśli chodzi o serwer. No serwer, tak to jest nazwane. Chodzi o to całość gry, tak? Wszystkie opcje gry yy, chciałem przywrócić.
No i trochę mi się mogło poprzestawiać e, wszystkie te statystyki tworzenia, nietworzenia, postępów. Pozmieniałem. Pozmniejszałem o połowę mm, expa za wydobywanie surowców, za zabijanie, za tworzenie, ze względu na to, że samym budowaniem można wbić maksymalny level. Samym budowaniem. Aha. Chciałem włożyć e, żelazo. E, tak więc wiecie co? Zrobimy tak. Tutaj niech się żelazo przepala. Tu już nam się e, sztabki stali tworzą. W takim razie zróbmy sobie tortur. To... Tu tortur. pięćdziesiąt wyrobionego drewna. Tutaj też wrzucimy sześćdziesiąt. E, tutaj też wrzucimy drewno jeszcze, bo to obrobione drewno również nam będzie potrzebne. Tutaj ogarniemy jeszcze trochę niewolników do tego drewna. To jest mało. To co ja tutaj mam ilu? Czterech, ale dwóch kopię z siekierą żelazną rzekomo. No zobaczymy. Damy sobie tutaj i tak. Zrobimy stalową siekierę. Aha, no. A, ogarnąłem w międzyczasie też y, niewolnika. Tutaj właśnie blisko obozu. To jest Darfarski, Garbarz i, i dwójeczka, tak więc troszeczkę przyspieszył pracę. Y, tu jeszcze gałęzie. Y, farbiarza też chciałbym się nauczyć i zafarbować te ubranka w Wandzie. No to takie, wiecie, takie szare, takie zwykłe. Jak to wygląda? Wanda nie jest byle jaką tam kobietą, ona jest królową życia, ona kiedyś, kurczę, kim ona nie była. No i tutaj wszyscy będą widzieć, że ona była królową. Słuchajcie. No dawaj szybciej, dawaj, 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 dawaj.
O, widzicie, tu mamy kuszyckiego łucznika trójkę. Do tego żeśmy go wzięli. Ja mu dam sierp zaraz. No tu sierpem ogarnię. Tak, bo tu trzech jest do drzewa. O, i widzicie? No właśnie. A dobra, nie, czekajcie. Mm, muszę ogarnąć to sobie, zobaczymy. Teraz zobaczymy, powinno wyskoczyć za chwilkę. Nie, nic nie zmieniło. Czy ze stalową, czy z żelazną siekierą. I tak y, ten sam tier wydobywa to samo. Podejrzewam, że dopiero jakby dać mm, tutaj jakąś siekierę y, z, nie wiem, hartowanej stali albo obsydianową, wtedy może by co coś zmieniło. A tak widzicie, no tylko zmarnowaliśmy y, sztabki. trzydzieści bodajże, no. W takim razie robimy normalnie żelazne. Szkoda, bo poszło nam całe żelazo, żeśmy poświęcili na zrobienie stali. Ale to nic. O, czekajcie, to tak zrobimy w ten sposób, że tu damy ten troszkę zniszczony, ale to nie szkodzi. I go nie rozwalam do reszty. A, e, coś takiego też znaleźliśmy. O, tu sobie damy koło ognicha, co nie? Będzie dobrze, gitara będzie nawet. Pyk. No. Jest okej. Toporzec taki. Terfarski jest, jakby co. Mamy trzydziesty drugi level, wnet trzydziesty trzeci. Oj, oj. Oj, oj, jeszcze kupa czasu. O! Stalowy młot wojenny. Mam, że kurczę, korci mnie, wiecie?
Ale tu już tą włócznię możemy zrobić. No ma tylko, co prawda tylko dwadzieścia cztery. Piłaczka, odblokuj. Musimy też patrzeć, bo mamy tylko dwadzieścia siedem dostępnych mm, punktów wiedzy. Widzicie? Stalowy wielki topór, czyli dwuręczny. W tym momencie ma czterdzieści dwa. Kurczę, no nie jest, nie jest mało. Całkiem w porządku. Łucznik. Aha, mówiłem, że łucznika będziemy odblokować na trzydziestym levelu, no. I tak też, tak też będzie zaraz. Trzeba, trzeba dobrze pomyśleć, czy to jest nam teraz bardzo potrzebne. Żelazna siekiera. Żelazny kilo. A widzicie? Hmm. Prawdopodobnie to nam chciało rozwalać, żebyśmy... Tak. Żelazne wzmocnienie chciało rozkładać, a wzmocnienia nam będą potrzebne na koło bólu. Więc nie ma mowy. Kurde, tu by się przydał żelazny kilof. Dobra, damy żelazny kilof tutaj. No i już padł level. piętnaście punktów mamy. Ech, prawdę mówiąc, nie wiem, na co sobie teraz mm, to wydawać. Myślę nad siłą. Hmm. No nic, na razie nie wkładamy. Pomyślimy. A, pokażę wam tego nosorożca. Gdzie to jest ten? No całkiem fajnie wygląda, nie? Też. Ale ma straszne statystyki zrąbane. Siłę ma czterdzieści sześć. Zręczność ma osiemdziesiąt dwa. Gdyby to było w sile, kurczę, by kozak. I tu wymyśliłem taki spocik dla nich. Opierdzielają korę. E, dobra. My tu gadu gadu. Lecimy po niewolnika.
Już jest jedna trzecia filmu. Mało co żeśmy zrobili, w zasadzie nic. Pilnuj. Paruj. Chodź tu.
What comes in the night?
Łajzo. Coś ty jest za jeden. Łucznik dwójka, no standard. Chodź, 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 chodź. Cofnij się, chodź. No chodź. No. Jeszcze kilka kroków. No. Chodź, Wanda da ci buzi, chodź. Jezu, prawie ja dostałem w oko. Pierwszy był. A! A, dosięgnął. Kurde, co to było? No chodź. Wanda się tylko trochę schowała, ty już od razu się obraził, poleciałeś. No nie wiem. Chodź, bo tam zaraz jakaś koleżanka przybiegnie. Wanda, ty tak sobie nie daj, bo on cię... Dobra, spadamy, bo Wanda ledwo zipie.
Hmm. Dobra. I believe I can fly. Au, to musiało boleć. Ale patrzcie, miecz dalej trzyma, nie? Twardy jest. Dobra, słuchajcie. Tutaj w międzyczasie porobiłem parę rzeczy ciekawych. Mamy kredens, wyro, stół. Teraz sobie tak, to sobie podniesiemy. A, trzeba skrzynkę zrobić. E, trzeba zrobić skrzynkę na, na to, co mamy w chałupie. Chociaż nie, dobra, nie musimy. Zrobimy inny myk. Hmm. No dobra. Kurde, to, to też muszę wziąć, bo zaraz będzie przeszkadzało. Odłóż na boku. Tu sobie damy jeszcze jeden kredensik. To nie apteka, może tak stać. Tylko tą pochodnia z obejmą, to my sobie to zabierzemy. Musimy gdzieś tutaj to postawić. Nie będzie tutaj. Wyrko.
A, wróć. Wróć. Ale dałem ciała. E, słuchajcie, bo ja tu coś fajnego zrobiłem. No, nie? Dobre będzie. Tylko ciekawe, czy... Ciekawe, czy ja będę mógł to postawić, bo... On jest trochę szerszy jak te dwa. Mało kontaktu z podłożem. No jak za mało kontaktu z podłożem? Już tyle kontaktu z podłożem. Kurde. O, tu jest w porządku. Nawet tam by wystawił poza ten. Za mapa. A tu nie chcę. Czego? Ale to fajnie by to wyglądało. Gdyby jeszcze się chciał porządnie ułożyć, a nie tak. Czy nie? Kurde, szkoda. Dobra, słuchajcie, musimy zrobić sobie jakiś inny dywan. Może ten. O, to takie małe. No dobra, lepszy ryc niż nic. No nie będzie. Szafy najpierw stawiamy. Dobra. To normalne chowa w szafie y, robaki. Tylko Wanda chyba.
O, Wanda nie będzie stawać na... Wiecie co, odsunę trochę od ściany, bo nie wiem, czy tu... Nie pamiętam, czy z prawej, czy z lewej łóżka się e, odradza, ale od razu postać stoi i jakbym postawił, załóżmy, za blisko ściany, mógłbym się zrespić w ścianie. Dlatego niech będzie tak. Co teraz? Bida. Dobra, inaczej. Postawimy sobie tu stół. Postawimy to. Postawimy wyro. <clears throat> Krzesła. Tu sobie damy jedno. I jedno na zewnątrz. O, tu będzie podziwiała, albo nie. Hmm. Dobra, niech będzie tu. Na razie. Dobra, to jest stołek mamy. Cyk. Tu, o, jak będzie chciała buty ubrać. A tu mam niespodziankę dla naszych podopiecznych. Mała kubka dla naszego. O. Pierdzielaj. Oj, przepraszam was, jeżeli coś było słychać. O!
Tu macie korę. Tu macie siano. Słomę. Cokolwiek. Pieprzać. No. No ciemno się robi. No i właśnie o to mi chodziło. Zaczęliśmy o świcie, a mamy dwadzieścia pięć minut nagrania, więc robi się ciemno i właśnie o to mi chodziło. Mniej więcej pół godziny będzie trwał y, cykl dnia. Dobra. Cóż ja jeszcze bym chciał zrobić? Aha, tutaj mamy szyldy. Tu mi chyba nie pozwoli. Tu mi nie pozwoli e, pochodnia postawić chyba. Nie, dobra ta pochodnia. Dobra, zdejmę pochodnię. <gasps> Ale fail. Teraz ściany nie postawię. Ale fail. Ja cię kręcę. Właśnie dlatego... Hmm. Muszę stawiać dalej od ściany, bo szlak mnie trafi i krew nagła zaleje. A wieje! Patrzcie, jak czepie fryzurą. O. Ojejku, jejku. Tu dałem kuszyckiego łucznika. No dobrze. Niech i będzie tu. Drewno, drewno, drewno. Wiecie co, ja to sobie poukładam, żeby was nie zanudzać, to dam pauzę. Za chwilę się widzimy. Jak widzicie, tutaj powstawiałem te szyldy. Szyldy można opisać. Opisałem sobie, co będzie w poszczególnych skrzyniach. Teraz, okej, skończył.
Łucznik. Jeszcze jednego łucznika tutaj potrzebuję. Znaczy łucznika ogólnie. Niewolnika. Ej, wróć, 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 wróć. Ja robię stalowy? Nie. Dobra. Dobra, słuchajcie. Chyba chałupę na razie. No na razie to tak zostawimy, jak jest. Aha, tu jeszcze jest stół. Chciałem sprawdzić ten stół. A on jest jakiś taki... Jakiś taki. No nie, to taki stół to niech sobie idzie gdzieś... Gdzieś na dwór. A masz ty tutaj gdzieś. E... Dobra, słuchajcie, ja tutaj będę chciał sobie porobić e, taki jeden fundament, który mi będzie jako baza służył. I od tego właśnie fundamentu będziemy budować już powoli osadę, ale tutaj mm, pomyślałem, że przedłużę sobie tutaj fundamenty i postawię stanowiska jedno koło drugiego. Ja się tym zajmę już y, poza nagraniem, nie? Czasem dobra. E, słuchajcie, na razie pauza. Widzimy się za chwilę.